Cześć wszystkim, dzisiaj będzie historyjka, że Kasia trafiła do domu dziecka. Zobaczycie, jak wyglądał ten dom dziecka, czy się zaprzyjaźnili, no. No i dobra, zaczynajmy. Jesteś już spakowana, Kasia? Tak, jestem już spakowana, mama. Dobra, musimy już iść, no bo mamy na 8, ale jest dopiero 7:50. A pani powiedziała, że macie na 8 śniadanie. No nie, to muszę zdążyć. Tak, to już musimy iść. O, chyba to są już oni. Uff, biegnęłyśmy. Czy zdążyłyśmy? Jest już 7 dopiero. 7:55. Zdążyliśmy? Tak, no bo zaraz mamy śniadanko. Najpierw je poznamy i zaraz będzie śniadanko i zaraz powiemy plan Kasi. Co będziemy dzisiaj robić? Okej, mogę już iść do domu? Tak, pewnie może pani iść. Dobra, już jestem przebrana. No to może jeszcze pójdę spać i jeszcze się, no, przebiorę się jeszcze się piżamę i przebiorę i jak już wstanę, to przebiorę się to, bo chyba jestem niewyspana. Dobra, mamy się piżama i idę spać. Dobra, to pa. Chodź tu, Kasia. Mam na imię pani Karolina. Ty wiem, że jesteś Kasia. Dobra, sobie zapiszę imię Kasia. Tak. Dobra, nazwisko. No to Puchalska. Puchalska? Kasia Puchalska. No dobra. Dziwne, ale dobra. A klasa? Klasa pierwsza A. Dobra, już napisałam. Wszystko tutaj zapisałam. No i jeszcze ci powiem plan. Najpierw mamy, jak już najpierw idziemy na śniadanko o 8. To już zaraz. Najpierw się poznasz i tak dalej. I śniadanko będziecie mieli, jak się poznacie. I o tej 8. Potem o godzinie 10, o 9 jest odpoczynek, bawienie się i tak dalej. O 10. No to od pierwszej klasy do trzeciej jest nauka. No i jak już wiadomo, a następna klasa jest odpoczynek i od tej trzeciej do piątej, nie, od piątej, czy od piątej, czekaj, od czwartej do ósmej, no może już nie ósmej, jest już nauka o 12. Potem o godzinie tam 14, no. Potem macie znowu odpoczynek i chyba gdzieś około 14, albo nie 14.
Albo jak nam się jeszcze uda, to może pójdziemy do kina, ale jeszcze nie wiem. Może się nam uda. I tam około może 15, 16 będzie może obiad. I tak o 21 trzeba iść spać, a jeszcze nie mówiłam, trzeba wstać o godzinie 6. O tej wstajemy. Pewnie tak wstajesz do szkoły. Tak. No to już cały plan. Teraz idziesz się poznać się. No, ja już, no chodź. Dzieciaczki. O, cześć, jak masz na imię? No to jest, jak już widzicie, nowa wasza przyjaciółka i ma na imię Kasia i może już się możesz poznać. No tak. I się jeszcze raz rozpakować. Dobra, no połóż gdzieś tutaj. No idźcie do niej przecież. Cześć, mam na imię Milena, a ty? Kasia. Ja chodzę do pierwszej, no, pierwsza A. Pamiętam, chodziłaś do szkoły. Tak, pamiętam. No dobra. Ty też chodziłaś ze mną. Cześć, jestem Bartek. Chodzę do pierwszej A z wami. No. Czyli znacie? Tak, tak, proszę pani. Okej. Dobra. Ojejuś, jejuś, co to było? Starszoklaso, starszoklaso! Czemu pani mówi starszoklaso? Huh? <laughs> Cześć, to jest nowa wasza przyjaciółka, musicie się zapoznać. O, zobacz, zobacz, Lena, kto to tu przyszedł. No właśnie, widzę tutaj. Mhm. Musicie się zaprzyjaźnić. Dobra, ale ja się nie chcę im przyjaźnić, tylko powiem, że mam na imię Lena i wystarczy. No. Okej. Ja też. Mam na imię Nikola, no i no. No i już. O, cześć. Mam na imię Szymon. Miło ciebie poznać. <laughs> Dziękuję. No dobra, możesz już się rozpakować. Okej, to się rozpakuje. Co ty tutaj masz? Brudasko. Zobaczmy. Ojejuś, co to za pudełko? Zobaczmy, co tu mamy. Ha, zobaczmy. Czy masz tutaj kasę? Ej, nie wyciągaj mojej rzeczy. O, telefon ja też mam. Zgubiłaś mi kolor. No niech to. No co ty robisz? Ojej, nie ma żadnych takich... Nikola, no co? Ona nie ma żadnych takich błyszczących rzeczy. A, okej. No, nie lubię cię.
Nikola, zobacz, o co chodzi. Zobacz, jakie ma pudełko. Ona nie ma żadnego plecaka ani walizki. No wiesz co? My tu przyjechaliśmy modnymi walizkami. Ha? Jak to? Naprawdę? A pokaż, jak się urządziłaś. Hm? No właśnie. Ach, nauka była. <laughs> Aha. No dobra, masz tutaj nudno. Ona ma fajnie. Nie. No właśnie. No ja nie mam takich fajnych rzeczy jak wy. A może jesteś biedna, bo nie masz tu takich fajnych rzeczy jak my. Zobacz, jakie fajne ubrania ma tu Nikola. No, a to są moje, ale on z góry są jej też trochę. I my tak się dzielimy. Tu są kosmetyki i no i tak dalej, no. I co? Nie można się przetwalać. My się nie przetwalamy, sama się przetwalasz. A w ogóle dostałaś kieszonkowe od rodziców? Nie. Aj, a my zostaliśmy z Nikolą, jesteśmy prawie siostrami. Prawda. Możesz sama zobaczyć. Wow. A, zapomniałam, to jesteś biedna, to nie mogłaś mieć. Wow. Łapy plecz. Idź stąd. No dobra. Dzieci, dzieci, śniadanie będzie. Idziemy. Może razem będziemy parze? No oczywiście, chodźmy. Ej, już śniadanie dla was już czeka. Idziemy, proszę pani, a gdzie jest reszta? Idziemy. Co ona sobie ma? Ojeju, co z tym? Dobra, chodźmy na śniadanie. Nikola, Szymon. Idę, idę, idę. Muszę być z dala od niej. Prawda, Lena? Prawda. No ja też. Ona jest taka jakaś dziwna. Ona tylko ona lubi zielony kolor rośliny i tak dalej. Fuj, czemu ty masz kanapki? One są ble. Mi się przez to robi niedobrze. Dobrze, jesteśmy daleko. No właśnie. To jest grupa kanapkowa. Ble. Po pierwsze, kanapki są pyszne, to jest drużyna kanapek. No i co z tego? I co z tego? Naleśniki są dobre. Widzicie? Aż takie dobre są.
No właśnie. Dzieci, nie kłóćcie się. Teraz macie odpoczynek. No dobra. Pod tym filmem, czy mama chce was wygonić z domu, aby wy poszliście do domu dziecka i jeszcze musicie dać pod filmem, jak się czujecie. Będzie mi miło. I powiedzcie, która osoba z domu dziecka wam się podoba, bo myślę, że za niedługo będzie nowa już. Tak mi się wydaje, że zrobię i będzie za niedługo nowa. Dobra, co się pobawimy? No nie wiem. Wow, jaki fajny magazyn, moja siostra to ma taki, ale no, to taki modny, może nie. Albo wiem, nietoperzami, ja będę maluchem, ja będę takim, no to ja będę tatą. Dobrze, że się, no. A to nasza klasa? Tak, to będzie wasza klasa. A. Dobra, no du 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 du. Ach, widzisz, że ona jakaś jest nudna? No, jest nudna, ta nowa. A może zrobimy coś w nocy? O! Naprawdę chcecie coś zrobić? Mhm. A co chcesz dokładnie zrobić? Chcę coś takiego, że w nocy pójdziemy do fryzjera o 24 i pofarbujemy włosy i taką dziwną fryzurę zrobimy, taką ulizaną i taką no. Tylko nie mów, Szymon, że to my zrobiłyśmy, a następnym, a potem będą się jej śmieli. Ha, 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 ha. Ej, no dobry pomysł. No. Du, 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 na, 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 na. Godzina później, godzina 10. Dzieci od pierwszej do trzeciej klasy mają naukę. Dobra, to mi wam damy wszystkim takie ołówki. No bo ja już nie chcę, aby już tracić czas, bo jest no. No wiecie. Dobra, to ja mam taki. No i dobra. Powiedzcie mi, no, mi powie, no. Powie mi, jak masz na imię? Kasia mi powie, co mieliście w szkole. Mieliśmy sylaby. A o co chodzi? Na przykład jest pomidor, powiedzmy. Jest, musimy klasnąć 3 razy. Pomidor. To ile? No 3. No i musimy zapisać, ile to jest. Dobra, zapiszmy ten temat do zeszytu. A skończyli się, myślałam, że pani ma wymyślić. Nie, bo ja już no. Może od ciebie. Okej, zapiszmy to samo do zeszytu, tak na przypomnienie.
Okej, zapiszcie to do zeszytu. Sylaby głoskowe. Okej, sylaby głoskowe. Sylaby głoskowe. Sylaby głoskowe. Okej. No i powiedzmy przykład. No to powiedzmy na przykład lalka. Ile ma lalka? Lalka. Kasia, 2. No to lalka ma 2. Napisz lalka, lalka. I wtedy, jak wtedy co robisz? Wtedy robię, no i pisuję tutaj dwie głoski. No dobra. Lalka, dwie głoski. Lalka, dwie głoski. Czyli dzisiaj będziemy się uczyć o głoskach. No, okej, to jak ty. Dobra. No to du, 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 du. Dobra, po co mi to jest? A, jeszcze zapomniałam o liście obecności. No dobra. Milena, jestem. Dobra. Bartek, jestem. Okej, sprawdzona lista. Ja też muszę napisać. Lalka ma dwie głoski. Dobra. A ile już trwa lekcja? No nie wiem, ile trwa, ale będzie trwać godzinę. Ale chyba minęła dopiero już 5 minut. O, grubo. No i dobra. Teraz powiedzmy światło. Jak? Światło. No światło. No dobra, światło. Czyli świat. Światło. No ja wiem. Milena, 3. Powiedzmy światło. Światło. A nie. Kasia, 2. Brawo. A ty się codziennie uczysz? Tak. Czekaj, jak to było? Światło 2. Mhm. Światło 2. Światło 2. No i dobra. Teraz... No to teraz może alpaka. Alpaka. <gasps> Milena? 3. Brawo, teraz zgadłaś. Alpaka 3. Alpaka 3. Alpaka 3. Może teraz Bartek zgadnie. No dobra. Książka. Książka. 2. Brawo.
Dobra. No, a ile jeszcze zostało? No, tak chyba 10 minut już zleciało. Co? Tak mało? No i teraz powiedzmy... Godzina później nauki. Łap, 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 łap. Miau, miau. Rebe, rebe, rebe. O, cześć kotku. Miau. Zaptuję cię. <laughs> Zaptuję cię. Godzina później i teraz godzina 12. Kolejna klasa ma no. Najpierw sprawdzę listę obecności. No to będzie najpierw Nikola, jestem. Mhm. Lena, jestem. Mm. I Szymon, jestem. Dobra. No to teraz dzisiaj będzie taki temat o takich figurach. A macie, no. A no, a dzisiaj używamy dzisiaj ćwiczeń czy zeszytu? Myślę, że zeszytu. Będziemy tak trochę rozpisywać. Tak trochę razy, a może dzielenia, no nie wiem, no. No dobra. No i dobra, zapiszcie figury geometryczne. Proszę pani, a mogę iść do toalety? No, okej, możesz iść. Zostaw to. Ej, ja też proszę pani mogę? No tak, dobra, możecie. Dobrze, że już nie jesteśmy w klasie. No właśnie, już nie będziemy tam się uczyć. No, będziemy tutaj na całą lekcję toalecie. No bo wiemy, że zaraz się już będzie kończyć. Za takie 20 minut będzie się kończyć już lekcja. No bo mają jakichś takich figurach mają i to jest takie trochę nudne. No właśnie. No i dobra. Nie wiem, co możemy tu porobić. A jak już będzie dzwonek, to od razu tam pójdziemy, okej? Mhm, okej. A jak pani powie czemu, to powiemy, że byliśmy tak długo w toalecie, bo robiliśmy jedynkę i dwójkę. Okej. Proszę pani, tak długo ich nie ma, a już tak długo zleciała ta lekcja, to już zaraz kończy. Nie wiem, może zaraz przyjdą, bo zaraz będzie już koniec. Ile to 10 razy 20, 10? 1100? Nie. Pomyśl sobie. 10 tysięcy? Bardzo dobrze. I teraz musisz... I ile jest tych gwiazd na niebie? No, 10 tysięcy? Tak, znowu sobie rozpisz. No i sobie daj 100 i ile się równa? Milion tysięcy. Dobrze. Dryn, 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 dryn. Czemu tak późno przyszłyście? Bo robiliśmy jedynkę i dwójkę. No tak długo nam się zleciało. No tak długo robiłyśmy. Aha, ale wiecie, że przez to się nic nie nauczyłyście? Następnym jak będziecie tak robić, to właśnie puszczę do toalety, bo pewnie coś tutaj kombinujecie. No, ja chyba tak widzę. Nie wiedziałam, że to tak starszymi jest. Macie taki wybryk pierwszy raz. Jak będzie tak drugi raz, albo no. No. Albo trzeci, to wam zabiorę telefon. Macie jeszcze dwa razy, a jak już będzie trzeci, to już wam zabiorę i będzie kara. Nie będziecie mogli wychodzić z waszego pokoju. No proszę pani. Nie ma, ale... Godzina później obiad. Dzieci, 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 chyba już jest obiad. Okej, proszę pani, idziemy. Co? Już tak szybko? No jeszcze nie zdążyłam tutaj nawet. No ja też nie. Bartek, a kiedy powiemy całą prawdę Kasi, że jej naprawdę nie lubimy, bo tylko udajemy, że ją lubimy, aby była szczęśliwa? No nie wiem, kiedyś musimy jej powiedzieć. No ja już jak już jej powiem, to już będzie jej bardzo przykro. No. Ale całkiem jest fajna. No ale no naprawdę jej nie lubimy. No może jak się przyzwyczaimy, to może wtedy ją polubimy. No a teraz chodźmy już lepiej na obiad. Niam. A czemu tak długo was nie było? No tak po prostu gadaliśmy. O czym? Mówcie szybko, o czym gadaliście? O niczym. O mnie? Że mnie nie lubicie? Nie, my ciebie bardzo lubimy. Prawda, Bartek? Tak. Aha. A ty się przebrałaś? No, bo ja miałam chyba od 2-3 dni te same ubranie. Nie, ale słodki mają bardzo dobre. No ja sobie wezmę pomarańczowy. Ja sobie wodę wezmę, bo tu nie ma mojej ulubionej coli. A my to weźmiemy truskawkowe. Dobra. Dzieci, do spania musicie iść. Dobrze, proszę pani, pójdziemy, bo już się zbliża godzina 21. To już będziemy iść, przebierzemy się tylko piżamki, okej. No a wy czemu jedziecie? A my już idziemy, chodźmy. To był przypadek. No bo już jest bliżej godzina, no za 5 minut ma być 21. No już wolę, aby już poszliście spać. No dobra, proszę pani, idziemy.
A teraz będzie najlepsze. Pójdziemy do fryzjera z nią i będzie taka spana, ją nie możemy budzić. No bo jeszcze ona się obudzi. Musimy, aby ona poszła spać i jeszcze musimy jej zmienić kolor włosów i jeszcze inną fryzurę, aby taka potargana, tylko nic nie mów, Szymon. Okej, będę milczeć. Okej, a teraz chodźmy spać i taka zrobimy o 24 z Leną zrobimy. Tak, Lena? Mhm. I ja się nie boję, ja też nie. To idziemy spać. 3 godziny później 24. Już idziemy, już musimy... Już nie możemy spać, bo już pamiętaj, musimy zrobić, co mamy. Tak, wiem. No musimy zmienić fryzurę inną i jeszcze musimy kolor zmienić, aby jej się śmiali. No. I ja wiem, że pierwszoklasisty Milena i Bartek tylko udawają, że ją lubią. Naprawdę? Tak. I oni będą się śmieli, jak my. I nikt, no, okej? Mhm, to już chodźmy. Dobra, już tu jesteśmy, musimy być cicho, Lena. No. No bo ona się tu może zaraz się obudzić. Tak, musimy najpierw jej zmienić kolor włosów. No to niech będzie... No to niech będzie taki. O, potargane włosy mogą być tak. Teraz jej kolor zmienimy. Najlepiej poszalejmy na czarno. O, no i chyba może być. Tak, czarny pasuje do niej. No dobra. Dobra, pa widzowie, zobaczymy się w następnym filmie. I napiszcie, czy ktoś z was zrobił taki, jak to powiedzieć, taki prank w nocy i będą się śmiali. A następny odcinek to będzie, mianowicie to będą śmieją się ze mnie, bo jestem brzydka. No to pa widzowie! Pa! I napiszcie, czy kolor pasuje Kasi? Napiszcie. No i napiszcie, jaki wy macie kolor włosów, to pa! Całuski to 102, pa! No i jeszcze pozdrawiam, to jest 7 dni temu i pozdrawiam Oliwia kreska V2Y. I teraz w sumie nie zapomniałam i chciała bardzo pozdrowienie. No to już się, i teraz już się naprawdę żegnam. Pa!